Nadzieje były wielkie, emocje ogromne od tego, co już wydarzyło się na Euro i tego, na co czekamy. Zaczniemy dzisiejsze wiadomości. Krzysztof Ziemiec, witam i zapraszam.
Z mistrzami świata zawsze jest fajnie zremisować.
Nastroje po meczu.
Chwała chłopakom tutaj jako całej drużynie.
Jak nie możesz meczu wygrać, to, nie, to, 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 nie prze, to go nie przegraj.
Jestem dumny z tego, że Polacy umieli wybaczyć Niemcom.
Sąsiedzkie spotkanie na szczycie.
Rozwój naszych relacji jest prawdziwą historią sukcesu.
Kto za poprzednich rządów kazał inwigilować na tak szeroką skalę część środowiska dziennikarskiego?
Wolność słowa w prokuraturze.
Byłem przedmiotem wielokrotnej inwigilacji, przynajmniej ze strony dwóch służb.
Niektórzy liczyli na więcej, ale remis z mistrzami świata i tak jest wielkim sukcesem. Wczorajszy bezbramkowy mecz z Niemcami już przeszedł do historii, bo pokazaliśmy innym, jak zatrzymać Niemców. W La Baule, gdzie regeneruje się już nasza drużyna, jest Jacek Kurowski. Jacku, jaka jest atmosfera w zespole? No i jak ze zdrowiem u zawodników, bo po niedzielnym meczu nie było z tym najlepiej.
Wiadomości mam dobre, nie ma żadnych kontuzji. Polacy są zmęczeni, co zrozumiałe, bo za nimi bardzo ciężki fizyczny mecz i dlatego ci, którzy w nim grali, dostali od trenera Adama Nawałki wolne. Ci, którzy nie grali, musieli zaliczyć normalny trening. Atmosfera i nastroje? Hmm, no tutaj wyczuwa się pewien niedosyt. Najbardziej to czuje Arkadiusz Milik, który wczoraj miał sam dwie znakomite e, sytuacje, ale Polacy powtarzają, szanujemy ten jeden punkt zdobyty z Niemcami, bo wiemy, z jaką drużyną się mierzyliśmy. No i przede wszystkim ten punkt przybliża drużynę Adama Nawałki do wyznaczonego celu, a jest nim oczywiście awans z grupy.
Czekamy na wtorek. Dziękuję Ci bardzo. To był Jacek Kurowski z La Baule. Kto oglądał, ten wie, a kto nie, niech żałuje, bo ten mecz trzymał w napięciu od pierwszej do ostatniej minuty. Choć nie było bramek, to nie brakowało emocji. Polacy bronili się dzielnie, ale i walecznie atakowali. W zgodnej opinii i kibiców, i piłkarzy w tym spotkaniu mogliśmy pokusić się nawet o wygraną. Marcin Szewczak.
Przy wsparciu fantastycznych polskich kibiców nasza reprezentacja z mistrzami świata zagrała jak równy z równym. Pierwsi zaatakowali Niemcy, ale Polacy nie dali się zaskoczyć.
W meczu z Niemcami od samego początku trzeba było być skoncentrowanym. Takie mecze czasami lepiej się gra, gdy, gdy cały czas jest się w grze.
Już w pierwszej akcji po przerwie powinniśmy prowadzić, ale Arkadiusz Milik minął się z piłką dosłownie o kilka centymetrów. To była najlepsza sytuacja Polaków, ale nie jedyna. Kibice dopingowali.
A piłkarze atakowali. Po akcji Kamila Grosickiego znów Arkadiusz Milik stanął przed szansą, ale znów nie trafił w piłkę.
Nie ma co żałować. Są kolejne mecze, gdzie Arek będzie mógł wykorzystać takie sytuacje. Ja tylko mogę powiedzieć, że e, trzeba się cieszyć również z tego, że stworzyliśmy takie sytuacje.
No Znakomicie bronił Łukasz Fabiański, który w bramce zastąpił kontuzjowanego Wojciecha Szczęsnego. Ta interwencja uratowała nas przed stratą gola.
Dużo klepali pod naszym polem karnym, e, starali się e, tą piłkę doprowadzić do naprawdę korzystnej sytuacji. No i, i z tego tytułu tych strzałów było mało i cieszę się bardzo, że, że w tych e, paru chwilach mogłem pomóc.
Polacy nie dali się pokonać, a nawet sami mogli wygrać.
W drugiej połowie pokazaliśmy od pierwszych minut, że my też potrafimy tu stworzyć sytuację i wydaje mi się, że mieliśmy bardziej klarowne sytuacje niż Niemcy, ale akurat jeśli chodzi o, o posiadanie piłki, o granie, no to, to Niemcy tutaj zdecydowanie przeważali i my nie możemy się bać, musimy grać swoją piłkę, bo, bo wtedy te sytuacje same przychodzą.
Remis cieszy kibiców i piłkarzy.
Nie możesz meczu wygrać, to, nie, to, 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 nie prze, to go nie przegraj. I, i, i zespół pokazał charakter, pokazał, że, że jest w stanie bardzo dobrze bronić, grać bardzo nisko, ale skutecznie. No i, i miejmy nadzieję, że w tym ostatnim meczu powalczymy o pierwsze miejsce w grupie.
Z takim wsparciem wszystko jest możliwe. Polacy zachwycili swoją grą nie tylko rodaków, a po meczu wieża Eiffla w biało-czerwonych barwach prezentowała się imponująco. Marcin Szewczak, Wiadomości.
Imponujące dla nas mogą być też zagraniczne, a szczególnie niemieckie komentarze. Rozczarowania postawą swojej drużyny nie ukrywają za Odrą kibice, a tamtejsze media, co nie jest zbyt częste, otwarcie nie szczędzą krytyki pod adresem drużyny Joachima Löwa. Anna Hałas-Michalska.
Fanzona przed Bramą Brandenburską w Berlinie. Gorący doping niemieckich i polskich kibiców. Wielkie emocje i z każdą minutą coraz większe nerwy. Bezbramkowy remis. Niemieccy kibice liczyli na więcej. Ci w Berlinie i ci, którzy mecz oglądali na podparyskim Stade de France.
Niemcy byli dziś za słabi. Potrafią grać lepiej. Przecież jesteśmy mistrzami świata.
To była super gra. Niestety nie wygraliśmy dzisiaj, ale i tak będziemy świętować.
Gra była napięta po obu stronach, a na końcu to już błagałem, żebyśmy strzelili gola.
Niemiecka prasa mniej łaskawa niż kibice. Wytyka drużynie Joachima Löwa brak pomysłów na ofensywną grę. Polacy wyzerowali Jogiego. Niemcy przegapiły wczesne wejście do jednej ósmej turnieju. Mistrzowie świata bez pomysłu. To nie było przyjemne spotkanie. Polacy byli zbyt zdyscyplinowani. Jak Niemcy mają wygrać choćby z Włochami, skoro nie potrafili przebić się przez polską obronę? Obronę, którą zresztą chwalił także niemiecki trener, wyliczając własne błędy.
Das Problem
Nie mieliśmy zbyt wielu okazji do strzelania na bramkę. Problemem była cała nasza gra w ostatniej jednej trzeciej. Nie udało nam się przyspieszyć. Wręcz przeciwnie, zawsze było dziewięciu czy dziesięciu Polaków za piłką. W ofensywie nie graliśmy normalnie, tak jak oczekiwalibyśmy po naszej drużynie.
To był trudny pojedynek. Widać było, że Lewandowski zajmował nas bardzo mocno, podobnie Milik. Myślę, że jako drużyna zagraliśmy bardzo dobrze w obronie.
Jedna z niemieckich gazet wczoraj przed meczem na pierwszej stronie zamieściła mini podręcznik piłkarskich rozmówek w obu językach. Choć jak widać i bez tego kibice z Polski i Niemiec też by znaleźli wspólny język. Anna Hałas-Michalska, Wiadomości.
Tym bardziej, że niewykluczone, że jeśli wszystko pójdzie dobrze, to możemy ponownie na siebie trafić, bo awans do jednej ósmej finału biało-czerwoni mają właściwie już na wyciągnięcie ręki. Polakom pomogło też wczorajsze spotkanie Irlandii Północnej. Marcin Tulicki.
Tak, tuż po przerwie Irlandia Północna zrobiła pierwszy krok do sprawienia jednej z największych niespodzianek na Euro. Brytyjczyków nie powstrzymały ani ataki Ukrainy, ani przerwa w meczu spowodowana gradobiciem. Irlandia Północna pokonała Ukrainę dwa do zera i jest na trzecim miejscu w grupie. Taki układ tabeli przed ostatnią serią spotkań sprawia, że biało-czerwoni mogą być już prawie pewni awansu.
To spokojnie możemy się szykować już na mecz czwarty, a, a nawet piąty, bo, bo spokojnie reprezentacja ma taki rozpęd.
Wszystko zależy teraz od ostatnich grupowych pojedynków. Polski z Ukrainą i Niemców z Irlandią Północną. Biało-czerwoni mogą więc jeszcze nie wyjść z grupy, ale to teoria.
Co by było, jakby Niemcy wygrali jeden zero z Irlandią, mamy dwa zero z Ukrainą.
Dlatego wyliczenia i symulacje można już traktować z przymrużeniem oka. Dobry nastrój podopiecznych Adama Nawałki nie dziwi.
Po trzech wyty, po, po czterech i PlayStation.
<laughs> Kogo od... <laughs> Wawrzyn, nie idź od nas, ani ja nie mogę iść.
Nie, nie,
Najgorszy scenariusz. Polacy przegrywają z Ukrainą, a Irlandia pokonuje Niemców.
I jeden i drugi wariant wydaje się raczej mało prawdopodobny. Wtedy Polacy zajęliby trzecie miejsce w grupie i mogliby być jedną z tych dwóch drużyn, które z trzecich miejsc nie wejdą do jednej ósmej finału. Nie wierzę w takie rozstrzygnięcie.
Mało kto wierzy. Większość widzi już Polskę w jednej ósmej finału, czyli tam, gdzie awans zapewnili dziś sobie Włosi. Pokonali Szwecję jeden do zera. Marcin Tulicki, Wiadomości.
No, niezależnie od tego, co dalej, to nasi i tak już wygrali te mistrzostwa, bo jeszcze tydzień temu niektórzy twierdzili, że możemy wyjechać jako jedni z pierwszych. A o kilku naszych zawodnikach, że będą najsłabszymi aktorami w polskiej obsadzie. A oni jakby na przekór nie zawodzą. O piłkarzach, którzy idą po swoje. Marcin Szypszak.
Dziś spokojni, rozluźnieni. Wczoraj robili wszystko, by przejść do historii polskiej piłki nożnej.
Cały czas trzeba zachować mimo wszystko ten spokój, bo jeżeli on do tej pory dawał pozytywny efekt, to, to czemu mamy to zmienić?
Fabiański zagrał w miejsce kontuzjowanego Wojciecha Szczęsnego i udowodnił, że należy do topowych bramkarzy w Europie.
Trener ma bardzo duży ból głowy, czy postawić na zawodnika, któremu dał bluzę z numerem jeden przed turniejem, czy postawić na zawodnika, który był jego zmiennikiem i, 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 i wypadł dobrze.
Dobrze, a nawet bardzo dobrze radzi sobie cały blok defensywny, o którym przed mistrzostwami mówiło się, że będzie piętą achillesową polskiej reprezentacji. Na bokach Artur Jędrzejczyk i Łukasz Piszczek, w środku Kamil Glik i Michał Pazdan.
Dla mnie to był, była postać pierwszoplanowa w tych tyłach.
Pazdomania jest w Polsce teraz. Słyszałem, dostałem es em es a.
Mniej więcej mieliśmy przeczytanego, o, przeczytaną reprezentację Niemiec.
Polska nie straciła jeszcze bramki na tym turnieju.
Gra defensywna nie tylko zależy od samych obrońców, ale od całego zespołu i to było w tym momencie wczoraj było widać.
Serce na boisku zostawili Grosicki i Błaszczykowski. Po profesorsku zagrał Krychowiak.
To był tak naprawdę klucz do tego, żeby mieć kontrolę nad tym meczem. Z zadań defensywnych naprawdę nie, nie jestem w stanie znaleźć słabego punktu w, w tym zespole.
Nawet Lewandowski i Milik wracają do obrony, a reprezentacja pewnie zmierza po awans do kolejnej fazy turnieju.
To jest absolutnie fantastyczna promocja.
Mistrzostwa Europy mogą być przepustką do wielkiej międzynarodowej kariery.
W pierwszym meczu Bartek Kapustka, Cracovia, tak? I potem czytamy tweety Rio Ferdinanda czy Gary'ego Linekera, że on już długo w tej Cracovii nie pogra, za dwa miesiące już będzie gdzie indziej. Teraz Michał Pazdan.
Biało-czerwoni zdają sobie z tego na razie nic nie robić, a młody Kapustka, na co dzień miłośnik historii żołnierzy wyklętych, czy Błaszczykowski i Lewandowski.
Przyjąłem ten breloczek, ponieważ jestem katolikiem i nie wstydzę się Jezusa ani swojej wiary, bo wiem, że Pan Bóg na pewno cały czas nade mną czuwa.
Dla Polaków są autorytetami nie tylko z powodu świetnej gry. Marcin Szypszak, Wiadomości.